Co można powiedzieć o roli Niemiec i ich polityki energetycznej w kontekście tego, co była tutaj mowa o Trójmorzu i polityki energetycznej Trójmorza?
Przede wszystkim można popatrzeć na system przesyłowy gazu ziemnego Republiki Federalnej Niemiec jako pewnego instrumentu, który może również spowodować, że do państw Trójmorza tak naprawdę może docierać większa ilość rosyjskiego gazu, biorąc pod uwagę też plany inwestycyjne typu Nord Stream dwa, ale już istniejący Nord Stream jeden i biorąc pod uwagę ilość systemów wejścia do niemieckiego systemu przesyłowego, no to zobaczymy, że Niemcy mogą już w tym momencie przyjmować ponad trzysta dwadzieścia miliardów metrów sześciennych gazu. Cała Unia Europejska zużywa niecałe czterysta. Jak do tego dołożymy Nord Stream dwa, no to nagle jedno państwo do swojego systemu może przyjąć wolumen gazu zbliżony do wolumenu wszystkich państw unijnych. Więc tak naprawdę można popatrzeć na Niemcy jako, jako centrum dystrybucji gazu ziemnego, jako hub gazowy, który dla państw Trójmorza z jednej strony może stanowić, no właśnie, i to jest pytanie, czy szanse, czy zagrożenie, bo jeżeli mówimy o dywersyfikacji źródeł dostaw gazu, to w tych uwarunkowaniach kontraktów gazowych, w ramach których niemiecki system przesyłowy od północy funkcjonuje, to raczej przez ten system do państw Europy Środkowo-Wschodniej, przynajmniej tej części Trójmorza, będzie docierał rosyjski surowiec, a nie surowiec z innego źródła. W związku z powyższym w mojej ocenie państwa Trójmorza powinny szukać tutaj źródeł dostaw głównie poprzez transport taki jak L N G, czyli terminale, lub chociażby Baltic Pipe.
Czyli można powiedzieć, że też y, może być to jakieś zagrożenie dla bezpieczeństwa energetycznego, w tak w, analizując końcowo.
E, tak, zdecydowanie tak. My, jeżeli, jeżeli jak gdyby dla nas jak gdyby taką perspektywą albo tym priorytetem jest dywersyfikacja, czyli przełamanie monopolu, to tak, ponieważ niemiecki system przesyłowy niestety w Europie Środkowo-Wschodniej może ten monopol pogłębić, monopol jednego dostawcy, a skoro mówimy o tym, że chcemy budować wspólny rynek, no to dążmy do tego, żeby była konkurencja.
Dziękuję bardzo.